Kiedy jesteście zaprogramowani na nigdy, wasze życie staje się beznadziejne.
Think it's forever, that just makes life hopeless and you don't work.
Będąc biernymi, nie tworzycie karmy.
You don't make karma anymore.
Jeśli jednak tli się w was nadzieja, zawsze znajdziecie coś, co można zrobić.
But when actually you have hope, there's always something you can do. It gives you that motivation to work even in the difficult times of your life.
Motywuje was to do działania, nawet podczas kryzysu.
And actually the reason I say this was because the photograph which someone sent me was actually from the graduation ceremony at Virginia Tech University recently.
Wspominam o tej historii, ponieważ otrzymałem od kogoś zdjęcie, które zrobiono podczas zakończenia roku szkolnego na Uniwersytecie Virginia.
And I think you all know what happened at Virginia Tech in April, because I was in London at that time.
Chyba wszyscy wiedzą, co się tam wydarzyło w kwietniu. Ja w tym czasie przebywałem w Londynie.
I think it was 39 young men and women were shot down by that murderer, while they were on campus.
W każdym razie około 39 osób zostało zastrzelonych w miasteczku uniwersyteckim.
Another graduation ceremony, one of the graduates, you know the funny hats they were, they're called mortarboards with a flat top.
Znacie te śmieszne czapki, birety, które ubierają absolwenci?
On the top of his mortarboard, he'd actually painted the words, "This too will pass," in memoriam of the pain of what had happened in that university, in the biggest serial killer murderer in United States history.
Na zdjęciu był biret, na którym widniał napis „To również przeminie". Ku pamięci bolesnych wydarzeń tamtego dnia, kiedy to doszło do największej masakry w historii USA.
There's a wonderful little, that's why he said, I don't know if this guy's read your book or what, but he's obviously got the message.
Nie wiem, czy autor napisu czytał moją książkę, ale z pewnością zrozumiał przesłanie. A jest to inspirujące przesłanie, ponieważ daje nadzieję i umożliwia odpuszczenie pewnych rzeczy.
And it is a powerful message because it gives you hope, it allows you to let these things pass away.
Więc to również przeminie.
So this too will pass. But the other part of that story, which is very valuable to consider, is that that emperor wore that ring not just in difficult times, but also in the happy times as well.
Ale jest też druga część historii, którą warto przemyśleć. Władca bowiem nosił pierścień cały czas, również w czasach dobrobytu.
Because it's in the prosperous, happy, good times that we should always remember this too will pass.
I o tym właśnie powinniśmy pamiętać, przeżywając szczęśliwe chwile. To również przeminie.
Because he knew that the happy, prosperous times were also fragile.
I ponieważ król zdawał sobie sprawę, że chwile szczęśliwe są również bardzo ulotne,
He had a few celebrations, but not many, because he knew he had to work hard to make sure those prosperous, happy, good times lasted as long as they possibly can.
tak więc świętował, ale niezbyt często. Wiedział bowiem, że powinien ciężko pracować, by dobrobyt trwał jeszcze dłużej.
And they did.
I tak też się stało.
He became a very successful and well-loved emperor because the bad times were very short and the happy long times were longer than anybody could ever remember.
Władca odnosił sukcesy i był kochanym królem, gdyż kryzysy trwały zazwyczaj krótko, a ludzie pamiętali długie okresy dobrobytu. Oczywiście wiecie, kto tak naprawdę jest tym władcą.
Now, of course, you know who that emperor really is. It's you.
To ty.
And your empire is your life, your body, your family, your environment.
Twoje życie jest twoim królestwem, twoje ciało, rodzina, otoczenie.
When we have these negative emotions, what we're actually saying, we're sulking, we're forgetting this too will pass.
Kiedy opanowują nas negatywne emocje, zaczynamy się dąsać. Zapominamy o tym, że to również przeminie. Ale kiedy przeżywacie pozytywne emocje, radość, inspirację, proszę nie bierzcie tego za pewnik.
But also when you have the positive emotions, when you have happiness and joy and inspiration, please never take them for granted. They also need to be guarded and cherished and nurtured.
Te emocje również muszą być docenione i pielęgnowane. W przeciwnym razie zbyt szybko umkną.
Otherwise, they go too quickly. So when we have